A jak u Ciebie z reklamą na Facebooku? Czy zarabiasz na niej, czy masz straty? Właśnie dla takich osób, które nie chcą już generować sobie strat, albo jeżeli masz sklep i chcesz skalować go, to przygotowaliśmy kurs specjalny stworzony dla sklepów internetowych, czyli reklama Facebook dla branży e-commerce. Ten kurs jest wyjątkowy z kilku względów. Pierwszy z nich jest to, że ten kurs jest stworzony przez dwie osoby, które można powiedzieć zjadły zęby na reklamie. Przeze mnie i przez Tomasza, którego możecie znać z Take Dropa. Przygotowaliśmy dla Was kurs, który jest podzielony na trzy części. Teorię, później aspekty techniczne i później takie praktyczne rzeczy, czyli ja i Tomasz pokażemy Ci, jak stworzyć kampanię, czyli jak my to tworzymy, jak możesz wykorzystać. Co jest ciekawe, że każdy z nas ma troszeczkę inne podejście do tego. Jest tutaj wszystko zawarte, wszystko co najważniejsze, co pozwoli Ci odnieść sukces w reklamie na Facebooku, czyli więcej zarabiać na reklamie. Pokażemy Ci także, jak skalować takie reklamy. No i dla tych osób, które dopiero zaczynają, to pokażemy Ci także, jak rozpocząć tą przygodę. Będzie wszystko od targetowania przez remarketing, grupy podobnych odbiorców, no i skalowanie, czyli wykorzystanie optymalizacji reklamy pod kątem konwersji. Zapraszam Cię na ten kurs, zapisz się, ja tutaj jeszcze idę do dalszej części tworzenia tego kursu. Mam nadzieję, że się spotkamy, ale jedyne, co Ci mogę zagwarantować, że ten kurs naprawdę spełni Twoje oczekiwania.